Natan bardzo szybko wyprowadził z równowagi swojego rywala, rzucając go jajkiem. Inaczej to też odbierają Brytyjczycy. Jedni pokochali Natana, mówią, że to jest świetny gość, który wprowadził trochę świeżości i takiego polotu, czasami w tym smutnym jak pizda mieście. Team z Pakistanu bardzo mocno wypowiadał się o, o Amadeuszu, atakowali się wzajemnie. Tutaj też iskrzy między tymi zawodnikami. Natan ogłosił siebie mistrzem wagi ciężkiej, no bo skoro Chase nie walczy, czasami potrafi być zaskakujący Natan Marcoń, więc kto wie, co się wydarzy.
Poznaj piękno Italii i spędź urlop w malowniczych rejonach Valentano czy Nerola. Bez tłumów turystów, bez kosztownych pośredników. Mieszkania od polskich właścicieli w supercenach. Malownicze rejony Włoch na wyciągnięcie ręki. Sprawdź ofertę na mieszkania italia kropka p l. Ci vediamo!
Na starcie, zanim jeszcze przejdziemy do kolejnych y, informacji, newsów, pamiętajcie, jest już opublikowany pierwszy polski wywiad z K S I-em. Wczoraj udało mi się nagrać włodarza Federacji Misfits. Oglądajcie, jest już na kanale. Dawajcie znać, pokażcie polską siłę w komentarzach. Niech wiedzą, że Polacy w Misfits robią naprawdę dobrą robotę.
What? <laughs> Okay.
I know your deepest secrets, K S I.
Oh God.
Guys.
Madsen, um, he <laughs> cranked Chase uh, on the forehead with an egg.
With an egg. It was something.
That went viral, bro.
Yeah.
I'm not afraid of Jake Paul. He, honestly, I think he's more afraid of me. Bro. Yeah, no. Poland was lit.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Witam z Manchesteru. Jesteśmy na kilkanaście godzin przed Misfits dwadzieścia dwa Ring of Thrones już w sobotę w O dwa Arenie, a więc w samym sercu tego miasta, w samym sercu, w samym centrum, w samym sercu Manchesteru spotka się świat sportu, świat M M A, świat boksu, świat influencerów, świat show biznesu, bo przed nami naprawdę bardzo ciekawie zapowiadająca się gala spod szyldu Misfits. No nie ukrywajmy, jestem tu z tego powodu, że dwóch Polaków na karcie, a więc Natan Marcoń i Amadeusz Ferrari. Oba te pojedynki mają ze sobą bardzo duży ładunek emocjonalny. Trzeba powiedzieć wprost, jestem tu od środy i z każdym dniem to napięcie między zawodnikami rośnie. Natan Marcoń podejmuje Chase'a Demoora, aktualnego mistrza wagi ciężkiej Federacji Misfits, w jego pierwszym bokserskim pojedynku w tej organizacji. Na pewno przed Natanem bardzo duże wyzwanie, ale widzimy od środy, co się tak naprawdę dzieje między tymi bohaterami, że już na konferencji prasowej Natan bardzo szybko wyprowadził z równowagi swojego rywala, rzucając go jajkiem. To możecie zaobserwować na wszelkich moich social mediach, gdzie klikało się to fantastycznie. Wczoraj, czyli w czwartek, Chase DeMoor nie pojawił się na konferencji prasowej, więc Natan ogłosił siebie mistrzem wagi ciężkiej, no bo skoro Chase nie walczy i nie chce się pojawić z nim w szranki, no to akt, można powiedzieć, że Natan od razu zostaje nowym mistrzem. Amadeusz Ferrari za to mierzy się z Rahimem Pardesiem, jest to Brytyjczyk pakistańskiego pochodzenia i tutaj też iskrzy między tymi zawodnikami, bo wczoraj na konferencji prasowej team z Pakistanu bardzo mocno wypowiadał się o, e, o Amadeuszu, atakowali się wzajemnie, były tutaj napięcia, były emocje, więc trzeba powiedzieć wprost, że to napięcie rośnie. W pojedynku e, Amadeusza Ferrariego Stawiam tutaj na, na Polaka, ponieważ Rahim Pardesi, to co obserwowałem podczas media treningu, nie zachwycił, absolutnie nie widzę w jego umiejętnościach czegoś spektakularnego i moim zdaniem Amadeusz Ferrari z tą swoją zawziętością, z tym swoim parciem do przodu, przynajmniej w pierwszej rundzie ma szansę naprawdę mocno zlać Pakistańczyka i zwyciężyć po raz pierwszy w Federacji Misfits, bo jak wiemy, rok temu przegrał z Salt Papim. Salt Papim, który w co-main evencie mierzy się z Tonym Fergusonem, to jest też świetna walka, były mistrz U F C, który zakończył już karierę w M M A, tym razem próbuje swoich sił w um, boksie. Dla niego będzie to pierwszy pojedynek właśnie z takim wychowankiem tutaj Federacji Misfits, bo Salt Papi przeszedł długą drogę. Just two minutes, okay? Two minutes and I'm done. Really, really. I have to finish. I have to finish. Two, two minutes. Hey guys, could you wait two minutes and I'm done? Really. To jest taki wychowanek Federacji Misfits, bo Salt Papi przeszedł naprawdę bardzo dużą drogę do tego, żeby em, być w tym miejscu, w którym jest. To jest co-main event. Ja stawiam na Salt Papiego w walce wieczoru Luke Rockhold kontra Darren Till. Luke Rockhold, były mistrz Federacji U F C, który w swojej karierze przegrał na przykład z Legendary Polish Power, a więc z Janem Błachowiczem. Wchodzi do świata boksu, dla niego będzie to pierwszy pojedynek. Darren Till, również były zawodnik U F C, ale o dużo mniejszych sukcesach. Dla niego będzie to już trzeci pojedynek w tym roku dla Federacji Misfits, więc dużo bardziej rozpędzony jest już Darren Till od Luke'a Rockholda, ale ja coś czuję, że ta siła i zawzięcie Luke'a Rockholda, który też walczył na gołe pięści, więc to nie jest tak, że tych stójkowych pojedynków on nie odbywał w swojej karierze. Tutaj zadecyduje i Amerykanin zwycięży ten pojedynek. Wracamy jeszcze do starcia Natan Marcoń kontra Chase DeMoor. Patrząc sportowo, Chase DeMoor jest mistrzem i ma wszelkie atrybuty do tego, żeby ten pojedynek wygrać. Ale to jest boks, to jest sport, a wiemy, jak czasami potrafi być zaskakujący Natan Marcoń, więc kto wie, co się wydarzy w tym pojedynku. Na pewno trzeba powiedzieć, że Misfits dwadzieścia dwa dowozi, że emocje są ogromne, bo tak naprawdę w wielu, wielu pojedynkach mamy tutaj świetne tension, takie napięcie między zawodnikami. Tak samo ja jestem, powiem szczerze, w szoku, jak Darren Till z Luke'em Rockholdem, wręcz ta niechęć do nich rosła z każdym dniem. Dzisiaj też widzieliśmy na ważeniu, cały czas te złe emocje są między nimi, więc na pewno w Manchesterze czeka nas kapitalne starcie. I słowo jeszcze o komentarzach, jakie płyną ze świata, bo po tej akcji Natana Marconia dużo było uwag, że to już jest przesada, że to jest wstyd dla Polski. Z drugiej strony Polacy mówią, a typowy Natan, fajnie, bajerka, emocje i tak dalej. Inaczej to też odbierają Brytyjczycy. Jedni pokochali Natana, mówią, że to jest Mówią, że to jest świetny gość, który wprowadził trochę świeżości i takiego polotu, czasami w tym smutnym jak pizda mieście, a z drugiej strony kibice i zawodnicy przede wszystkim, jak na przykład Anthony Taylor mówią, że to już jest absolutnie nie do zaakceptowania w Federacji Misfits, która chce być taką sportową. Wczoraj rozmawiałem z K S I-em. Udało mi się... Um, Wczoraj rozmawiałem z K S I-em, a więc taką, takim szefem, włodarzem tej Federacji Misfits, który bardzo chwalił Natana za to, że e, w taki pomysłowy sposób podszedł do, do tego e, pojedynku, że cały czas e, ma jakieś asy w rękawie, że nie jest nudno przede wszystkim, więc myślę, że Federacja Misfits jest absolutnie zadowolona z tego, co do swojego pojedynku, do swoich pojedynków wnoszą Amadeusz Ferrari i Natan Marcoń. Dziś na y, oficjalnej ceremonii ważenia pojawił się Chase DeMoor, a więc rywal Natana Marconia, ale nie odezwał się słowem, nie chciał w ogóle komentować podczas ważenia. Gdy reporter Misfits zadał mu pytanie, to on w ogóle nie był zainteresowany odpowiedzią, tylko stanął na wadze i zszedł, nie udzielał wywiadów, absolutnie nic się nie odzywał. Bardzo dużo się działo między nimi, ale wychodzi na to, że finalnie Chase nie wycofa się z pojedynku, tak jak zapowiadał wcześniej, tylko ta walka się odbędzie. Natan Marcoń, który jest tutaj z Amadeuszem Ferrarim, z całym swoim składem jest naprawdę zadowolony. Dziś mówił, że nawet Dillon Danis podszedł do niego w hotelu i zaczepiał, gdzie ma kolejne jajka. Dillon Danis, który walczy w pierwszej w ogóle walce w M M A na, w historii Misfits, więc to też jest ciekawy pojedynek. Zobaczymy, jak sobie poradzi ten szaleniec i były trener od zapasów, czy jiu-jitsu, już nie pamiętam dokładnie, a samego Conora McGregora. Więc jak widzicie, tych pojedynków jest dużo. Dajcie znać w komentarzu, jak wy typujecie te pojedynki, czy będziecie oglądali galę Misfits, czy widzieliście już wywiad z K S I-em. Więc to wszystko po prostu cały czas jest budowane pod niesamowite, niesamowite emocje. Spodziewamy się jutro dużych gwiazd, spodziewamy się jutro dużych emocji, jeśli chodzi o Misfits dwadzieścia dwa Ring of Thrones. K S I w wywiadzie ze mną powiedział jeszcze oczywiście, że zadowolony jest z tego, że na karcie Misfits dwadzieścia dwa są Polacy, że ten angaż naprawdę się im bardzo podobał, a Mams Taylor, który też jest szefem tutaj em, Federacji Misfits, chwalił polskich zawodników, więc tak jak mówię, Misfits jest zadowolony z tego, że Polacy są na karcie. Teraz tylko pozostaje, aby polscy kibice pokazali swoją aktywność, aby oglądali te gale, no i przeżywali te emocje, bo Misfits to jest troszkę inny świat niż federacje freak fightowe w Polsce. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj nie są przyzwyczajeni do tak zwanej patologii, jak to Polacy lubią nazywać. Tutaj jest to wszystko bardziej rozgrywane na zasadach sportowych, chociaż tak jak wczoraj z K S I-em rozmawialiśmy, konferencja prasowa i te wszystkie programy są naprawdę naładowane dużym napięciem i on sam mówi, że to jest najbardziej, że to była najbardziej pokręcona konferencja prasowa w historii Misfits, więc oczekujemy Dużych emocji jutro. Mam nadzieję, że arena będzie pełna, bo są jeszcze ostatnie bilety do zakupienia, więc jeśli oglądacie mnie w Manchesterze, w okolicy, chcielibyście przeżyć fajny wieczór, to, to jak najbardziej zachęcam do tego, a e, jeśli nie, e, wykupujcie pay-per-view na stronie dazn kropka com, tam live oglądniecie całą e, galę. Obserwujcie oczywiście moje social media, będzie dużo backstage'u, będzie dużo wywiadów, e, analiz, e, zakulisowych takich smaczków. To wszystko będzie się działo, ponieważ we are in fucking Manchester. So, dziękuję z Manchesteru, z samego serca Manchesteru. E, czekamy już na Misfits dwadzieścia dwa Ring of Thrones.
Poznaj piękno Italii i spędź urlop w malowniczych rejonach Valentano czy Nerola. Bez tłumów turystów, bez kosztownych pośredników. Mieszkania od polskich właścicieli w supercenach. Malownicze rejony Włoch na wyciągnięcie ręki. Sprawdź ofertę na mieszkania italia kropka p l. Ci vediamo!